Dziekana o to prosić musiałem.
Najpierw matma spoko jest,
Najpierw matma spoko jest,
potem wytrzyma dorwiecie.
potem wytrzyma dorwiecie.
Nigdy warunku brać nie musiałem,
Nigdy warunku brać nie musiałem,
lecz dla zasady go brałem.
lecz dla zasady zawsze go brałem.
Na mechanicznym nie jest źle,
Na mechanicznym nie jest źle.
każda sesja zazębia się.
Każda sesja zazębia się.
Naszego komandora to kawał chłopa,
Z naszego komandora to kawał chłopa.
z naszym doktorem to cool robota.
Z naszym doktorem to cool robota.
Napić się wódki, piwa też,
Napić się wódki, piwa też.
zagryźć ogórkiem i w trasę leść.
Zagryźć ogórkiem i trasę.
Do schroniska dowlec się
Do schroniska dowlec się.
i znowu browca napić się.
I znowu browca napić się.
Dzień następny znów iść trzeba,
Dzień następny już iść trzeba.
nie jeść szynki, nie jeść chleba.
Nie jeść szynki, nie jeść chleba.
Trzeba mieć kasę, by browar pić
Trzeba mieć kasę, by browar pić.
i znów się napojem upoić.
I znów się napojem upoić.
Jedno, drugie, trzecie piwo.
Jedno, drugie, trzecie piwo.
Idziesz może troszkę krzywo.
Idziesz może troszkę krzywo.
Jeśli chcesz, to pij gorzałe,
Jeśli chcesz, to pij gorzałe,
lecz po górze nie pójdziesz wcale.
lecz po górze nie pójdziesz wcale.
Mus zaliczyć wszystkie knajpy,
Bo zaliczyć wszystkie knajpy,
spić miejscowych nie na żarty.
pić miejscowych nie na żarty.
Potem w góry brać studencko,
Potem w góry brać studencka,
nie brać jeńców, pić na klęczkach.
nie brać jeńców, pić na klęczkach.
Na południe zjeść coś trzeba.